Dobry, jestem w manufakturze i będziemy sprawdzać nowości w sklepach Lego i Empik. Sprawdzamy, co tutaj będzie. Czy jakieś w ogóle nowości są. Nie masz takiego jednego zestawu z Tomem i Jerrym. Y, idziemy dalej. Tutaj są takie inne zestawy, breloczki. A tutaj jest punkt wybieraj i buduj. I trzeba zapłacić za mniejsze czterdzieści siedem złotych, a za większe osiemdziesiąt pięć. Idziemy teraz dalej tutaj na zestawy Lego City. Sprawdzimy, czy tutaj też są jakieś nowości. Ale jest wakacyjny kamper, którego wcześniej nie widziałem. Oraz jest furgonetka ratowników i górska ciężarówka. No, dla mnie jest to bardzo ciekawe. A tutaj to są wszystkie zestawy, które są ostatnio. Tutaj jeszcze z Lego Ninjago samochód wyścigowy. Tutaj jest to, co zawsze. Natomiast tutaj są takie zestawy Lego. Tutaj są, jest Lego Creator. A po tej stronie jest tu na przykład taki fajny zamek Disneya za tysiąc osiemset złotych. Jest taki ładne Porsche. Tu są takie fajny zestaw, każdy jest wspaniały. Teraz idziemy dalej, tu coś takiego. I zestaw o Londynie. Statua Wolności. I tak tu się prezentuje to wszystko. Jeszcze tu mamy taki statek, dualkę. I na tym, i na tym kończymy w sklepie Lego. Idziemy teraz poszukać nowości w Empiku. Ciekawy jestem, co tu nowego. Zaraz się przekonamy. Tutaj są kwiatki z Lego. Tu są kostki Rubika, Scrabble. Tutaj są zawsze takie karty piłkarskie Ekstraklasa. Pójdziemy zobaczyć, ale tutaj ich nie ma. I samochody i takie figurki. A tutaj są y, Śniadaniówki i takie inne rzeczy. Tu są zestawy Lego, tutaj Lego City. Takiego pod, czegoś takiego tam nie było, takiej myjni nie było w, y, oraz takiej ciężarówki tutaj z, y, ze słodyczami nie było w y, sklepie Lego. Idziemy teraz dalej. Tutaj są gry planszowe. Tutaj Lego Duplo. Tutaj maskotki. Tutaj y, gry jakieś y, planszowe. Tutaj tak samo. Doble i inne takie rzeczy. Tutaj też coś jest. Jakieś yy, gry planszowe. Teraz zobaczymy, co będzie w kolejnym dziale. Tutaj w tym dziale nauka i rozwój są takie yy, klocki Marionex, kostki Rubika. Są gry planszowe. Tutaj taka gazetka Hot Wheels jeszcze jest. I co? I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Do następnego razu będę kończyć dzisiejszy odcinek. Już wychodzimy. Do widzenia.